Nad bystrym potokiem rozciąga się kraina. Mieszka w niej od zawsze kochająca się rodzina. Mama, tata i mała córeczka, co dom ich rozświetla jak iskiereczka. Dziewczynka przyjaciół wokół nie miała, więc sama co dzień koło domu hasała. Zawsze uśmiechnięta i radosna była, bo bardzo zwierzątka z podwórka lubiła. Gdy tylko do domu wieczorem wracała, z radością o przygodach swych opowiadała. Mówiła, że z kotkiem w piłkę grała, że z myszką na sianie w stodole spała. O piesku też swoim opowiadała, że razem z nim kości dziś obgryzała. A kiedy nad rzeczkę za dom wychodziła, krówka na plecach ją wynosiła. Każde zwierzątko pomocne jej było i co tylko chciała, to z nią robiło. Rodzice wciąż się śmiali na te jej opowieści i z humorem czekali na najnowsze wieści. Pewnego pięknego popołudnia, gdy jeszcze godzina nie była zbyt późna, poszła dziewczynka daleko w las, nie myśląc, że tak szybko upłynie jej czas. Gdy ciemno wokoło już się zrobiło, dziecko zrozumiało, że gdzieś się zgubiło. Usiadła pod drzewem i płacze cichutko, a przecież pod domem było tak milutko. Bawiłam się w ogrodzie, piłeczką rzucałam, każdemu napotkanemu zwierzakowi pomagałam. I co się stało, że się oddaliłam, że od domu odeszłam, nikomu nie mówiłam. Rozmyślała dziewczynka, a nocka mijała. Gdy wiatr czymś szeleścił, ze strachu wciąż drżała. Wspominała, jak mama zawsze jej mówiła, by grzecznie i pod domem się tylko bawiła. Nawet ulubione podwórkowe zwierzaki nigdy się nie oddalały w ciemne leśne krzaki. Co ja teraz poradzę? Rozmyślała biedna, kiedy mnie ktoś znajdzie. W głowie była myśl jedna, a jeśli mnie wilki napadną i zjedzą?
Przecież one w lesie ciemną nocą siedzą. Na podwórzu się ruch zrobił, gdy tylko spostrzegli, że dzieciny nie było. Wszyscy w świat pobiegli i szukali jej wszędzie i pytali każdego, kogo tylko spotkali, nawet najmniejszego. Pies coś warczał przy budzie, kotek miauczał na płocie, nawet mały wróbelek jakby ćwierkał coś w locie. Ale na zwierzęta nikt uwagi nie zwraca. Mówią jedni do drugich, przecież taka ich praca. Chociaż nieraz dziewczynka swym rodzicom mówiła, że się z pieskiem i kotkiem tak pięknie bawiła. Myśleli, że żartuje, że się z myszką bawi, że ją zawsze piesek do budy swej wabi. No bo cóż to za bajki dziecko opowiada, przecież żadna zwierzyna z nikim nie pogada. Nagle piesek zaszczekał. Wpadł na pomysł wspaniały. Dziecko kiedyś mówiło, by zwiedzić las cały. Zaczął szczekać na tatę, zrobił tyle hałasu, złapał ojca za nogę i ciągnie do lasu. A ten wrzeszczy na Burka, że mu czasu brakuje, bo sam nie wie, gdzie jego córeczka nocuje. Ale piesek nalega, pod nogami się pląta, oczka słodkie przewala i na ojca spogląda. Wciąż go ciągnie za nogę i do lasu prowadzi. Wokół psa pełno zwierząt innych się gromadzi. Poszli wszyscy więc w las szukać dziecka nocą. Każdy szukał jak umiał, całą swą mocą. Nagle piesek zaszczekał, jakby głośno się śmiał, jakby wszystkim ważnego powiedzieć coś chciał. Biegnie ojciec i matka, biegnie kotek i mysza. Nagle stają jak wryci. Wokół nich głucha cisza. Patrzą, dziecko z zajączkiem pod drzewem zasnęli zmęczeni. Ucieszyli się wielce rodzice strwożeni. Razem wrócili do domu i usiedli wygodnie, by maleństwo w rodzinie czuło się już swobodnie. Ucieszeni są wszyscy, że tak sprawa skończona, chociaż wie już dziecina, jak rodzina zmęczona, że się bardzo martwili, co się z dzieckiem stało i przeprasza rodziców wciąż, że tak nie chciało. Nigdy więcej bez zgody nie opuści swych włości. Niech się tylko mamusia więcej już nie złości.
Ale jedna w tym wszystkim ich cieszy nowina, że zwierzaki podwórkowe są już jak ich rodzina, bo przyjaciel pomoże, czy to człowiek, czy zwierz, i pomocną dłoń poda, kiedy tylko chcesz.